It's so lovely to see you again. After that ferocious feline chased you off, I never thought you'd leave your country cottage.
Felines, dogs, mice. I guess another word for a cat is a feline, or a cat is a type of feline. Opposite of cats.
Dzień dobry. Kontynuując miniserię poświęconą zwierzętom domowym, gdzie najpierw wytłumaczyliśmy, skąd się wzięła i co oznacza nazwa K9, czyli K9, stosowana w odniesieniu do jednostek wojskowych i służb porządkowych pracujących z psami, dziś zajmiemy się kotami. Na początku obejrzeliśmy dwa króciutkie filmy wideo, w których padł wyraz feline. Oznacza on kota, podobnie jak a cat. Ponieważ jednak a cat jest wyrazem krótszym, ma tylko jedną sylabę, jest też częściej stosowany i bardziej popularny. Nie znaczy to jednak, że feline to jakieś kuriozum i dziwactwo i nikt tak nie mówi. O nie. Nie, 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 nie. Zobaczmy, co stanie się, gdy w okienko wyszukiwarki wpiszemy to słowo. Proszę bardzo. Setki wyników i wszystkie pokazują koty. Ale słowo feline obejmuje nie tylko koty żyjące pośród ludzi, ale wszystkie 36 gatunków, które znajdują się w tej rodzinie zwierząt, rodzinie kotowatych. I tak są to, tu potraktowano ogólnie, bo na przykład tygrysa nie dzielimy w tym filmie na bengalskiego i syberyjskiego, następujące kociaki. A cheetah, a lion, a leopard, a jaguar. Amerykanie powiedzą jaguar. Puma. Amerykanie powiedzą puma. Tiger. Amerykanie powiedzą tiger. Lynx, czyli ryś. I oczywiście nasz domowy kot, cat. Ale powinienem był powiedzieć co innego i już się poprawiam. Obojętnie którego przedstawiciela kotowatych będziemy chcieli nazwać, do wyboru i to swobodnego mamy dwie opcje: a feline lub a cat. Kot dziki czy domowy, nie ma różnicy.
Skąd wzięło się słowo feline? Z łaciny, podobnie jak canine. W łacinie felinus oznacza koci, z kotem związany i pod koniec wieku XVII pojawia się w języku angielskim przymiotnik feline, zaś w drugiej połowie wieku XIX wyraz ten zaczyna funkcjonować jako rzeczownik. Zobaczymy chociaż na dwa przykłady użycia tych słów w zdaniach. The San Diego Zoo is famous for its wide collection of felines. Zoo w San Diego jest słynne ze swojego szerokiego zbioru kotów. This veterinary center specializes in treating feline diseases. To centrum weterynaryjne specjalizuje się w leczeniu kocich chorób. Cóż, tak to właśnie jest ze słowem kot w języku angielskim. Takie słowa są dwa i nie mają ze sobą nawet jednej wspólnej litery. I na koniec uwaga dotycząca muzyki. Najbardziej znanym przykładem użycia słowa feline jest nazwa najbardziej znanego albumu grupy The Stranglers właśnie pod tytułem Feline, a na nim najbardziej znany utwór grupy Golden Brown. I to chyba wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia kolejnym razem.